Grupy Speed tym razem nie musieli mierzyć się na drodze S5 z kierowcami rozpędzającymi pojazd do niebotycznie niebezpiecznych prędkości. Zamiast tego musieli sami chronić swoje bezpieczeństwo, bo nagle przed ich pojazdem znalazł się kierowca jadący pod prąd. Wszystko przez to, że jak tłumaczył, ze względu na przebudowę nie mógł skręcić w zjazd, którym zwykle się poruszał. Tak naprawdę tłumaczyć się jednak będzie przed sądem. Jak przyjmujesz to tłumaczenie?
Ja w swoim życiu spotkałem się z wieloma tłumaczeniami, które nawet kiedyś myślałem, żeby uwiecznić to w postaci jakiejś dokumentacji, sporządzić coś takiego jak książkę. Do tego, <laughs> tak.
Mówisz o swoim doświadczeniu policyjnym.
Do tego jeszcze chciałem wspomnieć o moim koledze, który mnie wprowadzał w te tajniki, przesympatyczny człowiek, ale też <laughs> robił takie rzeczy, że na pewno książka cieszyłaby się takim samym powodzeniem jak książka pana Haska Dzielny Wojak Szwejk. <laughs> Mniej więcej takie rzeczy. To jest żadne tłumaczenie. To jest żadne tłumaczenie.
Oczywiście.
Ja zwróciłem uwagę, że mamy do czynienia z drogą dwujezdniową, czyli albo jest to autostrada, albo droga ekspresowa dwujezdniowa.
Jak najbardziej.
Czyli prędkość minimalna albo 120, pozwalająca na ten maksimum, albo 140. Są to naprawdę ogromne prędkości i tu każdy jest przekonany, że porusza się drogą jednokierunkową w tym momencie, a z naprzeciwka nagle widzimy pojazd. Nie wiem, czy zwróciliście Państwo uwagę na tą sytuację. Radiowóz jedzie za pojazdem, który próbuje filmować, czyli tak naprawdę nie ma widoczności przed sobą, co się dzieje.
Dokładnie tak.
Kierujący nagrywanym pojazdem zjeżdża w prawo i przed oczami policjantów staje samochód, który jedzie z naprzeciwka. Zdążyli uciec, całe szczęście.
Tutaj naprawdę nawet nie chodzi o szybkość reakcji, ale o zimną krew.
Tak.
Prawda? W sytuacji, której się absolutnie chyba nikt nie spodziewa, nagle dzieje się coś takiego.
No tak, no, prawo o ruchu drogowym już na wstępie mówi o tym, że mamy mieć prawo zaufania do innych uczestników ruchu drogowego, że znają przepisy, że będą się do nich stosować. Tu zasada ograniczonego zaufania jak najbardziej pojawia nam się.
No właśnie, miejmy prawo zaufania, ale przede wszystkim pamiętajmy o prawie ograniczonego zaufania.